Witajcie z ogrodu. Chciałam Wam coś pokazać, dlaczego krwawniki są tak niebezpieczne w ogrodzie. Ładnie wyglądają, są bardzo użytecznym ziołem, jednym z naszych najcenniejszych ziół, ale w ogrodzie to po prostu jest porażka. Zobaczcie. Właśnie dlatego one rozmnażają się takie podziemne kłącza, tworzą takie gęste kępy i to jest możliwe do wyrwania tylko wtedy, kiedy jest miękka ziemia, czyli albo wczesną wiosną, albo właśnie na jesieni, tak jak teraz. Inaczej po prostu nie pozbędziecie się krwawnika z ogrodu. Tak to wygląda. Tu macie przykład, jak krwawnik potrafi zagarnąć grządkę momentalnie, która była czysta, nic tutaj nie rosło. Zobaczcie, same krwawniki. To jest jeszcze gorsze niż perz w ogrodzie, krwawnik. A tutaj mniszek, piękny korzeń. Wysuszę sobie i będę go podjadać, żuć jak gumę. Bo póki jest taki miękki, można go żuć jak gumę.